Raz, dwa, trzy, cztery. Jak długo na Wawelu Zygmunta bije dzwon, tak długo nasza Wisła do Gdańska płynie wciąż. Uwaga! Zwycięży orzeł biały, zwycięży świecka wda, zwycięży ma drużyna, bo to nasz świecki klub.
To tylko fragment hymnu świeckiej Wdy. Klub obchodzi w tym roku jubileusz pięćdziesięciopięciolecia istnienia i właśnie z tego powodu piłkarze postanowili zabrać się za profesjonalne nagranie piosenki, która teraz będzie rozbrzmiewać przy okazji najważniejszych spotkań piłkarskich. Wszystko zorganizowano jak należy, łącznie z wynajęciem studia nagrań, a efekty tego śpiewania będziemy mogli usłyszeć już niebawem. Oczywiście nagranie klubowego hymnu to tylko jeden z elementów mających nadać rangę jubileuszowi, z okazji którego kilka dni temu oddano do użytku nowe szatnie. To z kolei mały prezent dla trzecioligowego zespołu.
Jest to projekt, nad którym pracujemy prawie trzy lata. Po awansie do trzeciej ligi chcieliśmy przede wszystkim poprawić warunki związane właśnie z naszymi szatniami. Stara szatnia na pewno nie jest największych rozmiarów i trudno było pomieścić tak szeroką kadrę. W końcu się udało i przy okazji właśnie tegorocznej, tegorocznego jubileuszu chcielibyśmy między innymi zaakcentować otwarcie właśnie tej szatni.
Trzeba dodać szatni, których nie powstydziłby się nie jeden ekstraligowy klub.
Tak, tak, nawet śmiejemy się z chłopakami, że dzisiaj poziom właśnie tej szatni na pewno wręcz przerasta poziom trzecioligowy, bo na pewno jest to szatnia, którą nie powstydziliby się nawet kluby i drużyny z, z klasy pierwszej. Ale chcielibyśmy przede wszystkim dać naszym chłopakom taki komfort, chcielibyśmy, żeby poczuli właśnie takie warunki. Do tego zmierzaliśmy i dziś jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, że udało się nam to przede wszystkim dzięki wsparciu naszych sponsorów, działaczy w końcu zrealizować.
Tymczasem pierwsza drużyna postanowiła zrobić małą niespodziankę zdecydowanie młodszym piłkarzom. Trzecioligowcy zaprosili więc zespoły dziecięce do wspólnego treningu. Dla tych małych chłopców możliwość uczenia się od najlepszych w klubie to spore wyróżnienie i powód do dumy. Potwierdza to trener Wojciech Sarnecki, którego przecież jeszcze nie tak dawno mogliśmy oglądać również w roli zawodnika.
No nie da się ukryć, że jest to jeden z najmłodszych roczników, rocznik dwa tysiące jeden dwa i na pewno to bardzo przeżywają, tym bardziej, że są jednymi z najmłodszych adeptów właśnie piłki naszej, piłki nożnej i tak jakby nie patrzeć tej szkoły naszej w świeciu.
Masz okazję trenować właśnie tych chłopców, a nie tak dawno pamiętamy, sam jeszcze biegałeś za piłką w tym klubie. Jak wspominasz Te dawne czasy, już dawne czasy.
No nie ukrywam tak, że biegałem tu za piłką również. Bardzo to lubiłem i mam nadzieję, że uda mi się też zarazić właśnie tych małych piłkarzy fajnych również do grania piłki i do uprawiania aktywnej formy, jakby nie patrzeć, życia, tak? Formy aktywności fizycznej.
Dzisiaj chyba niełatwo jest właśnie zarażać sportem. Dzieci mają bardzo dużo różnych rozrywek do wyboru. Macie jakieś patenty, sztuczki na to, żeby jednak chcieli przychodzić trenować?
No nie da się ukryć, że walczymy, jakby nie patrzeć, z internetem, tak i z wszystkimi innymi sprawami, jakie otaczają dzieciaki i ciężko jest faktycznie je zarazić, aczkolwiek naprawdę klub dużo pracuje nad tym, tworzy też przedszkola piłkarskie i propaguje bardzo mocno właśnie piłkę nożną w świeciu. Dlatego staramy się zarażać i chociażby poprzez właśnie własne doświadczenia i grę w piłkę nożną te dzieciaki, żeby grały również z nami i uczestniczyły w tych zajęciach.
Władze klubu nie ukrywają, że to właśnie najmłodsi mieszkańcy naszego miasta mają być niebawem sportową dumą Wdy. Właśnie dlatego już od kilku lat coraz większą wagę przykłada się do odpowiedniego prowadzenia grup dziecięcych i młodzieżowych. To im dzisiaj mają być przekazane najlepsze doświadczenia i tradycje z ostatnich pięćdziesięciu pięciu lat działalności stowarzyszenia.
Na pewno, na pewno chcielibyśmy przede wszystkim przy okazji naszego święta zaakcept-, zaakcentować tak ważne wartości jak tradycja i historia naszego klubu. Na pewno możemy się dzisiaj cieszyć z, z ponad półwiecznej tradycji, co jest elementem mało spotykanym w naszej gminie. Na pewno chcielibyśmy to przede wszystkim zaakcentować i przekazywać najmłodszym sportowcom, że te tradycje są naprawdę istotnym elementem w naszej działalności.